Rozmawiałem z kolejnymi prezydentami Ukrainy za każdym razem, zarówno z prezydentem Poroszenko, jak i z prezydentem Zełenskim. Nie ukrywam, że zawsze miałem wrażenie, że większe zrozumienie znajduję u prezydenta Zełenskiego. Myślę, że mówił prawdę, kiedy powiedział do mnie: Andrzej, ja o mordach, o zabijaniu Polaków na ziemiach zachodnich Ukrainy, na Wołyniu nigdy nie słyszałem wcześniej. W szkole nas o tym nie uczyli. No, w sowieckiej szkole na pewno ich o tym nie uczyli. Spotkałem się też z takim zarzutem, ale to na zachodniej Ukrainie to wszyscy to wiedzieli. Tak? Jesteście państwo pewni, że się dziadek chwalił swoim wnuczkom do kołyski, opowiadał, jak zabił sąsiadkę widłami i roztrzaskał jej dziecko o stodołę? Jesteście przekonani, że się tym chwalili wobec swoich najbliższych? Jestem przekonany, że się tym nie chwalili. Oczywiście, że to trzeba podnosić, tylko trzeba sobie zadać jedno pytanie. Jeżeli ktoś byłby na tyle mocny, że w momencie, kiedy Ukraina została zaatakowana przez Rosję, powiedziałby: zaraz, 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 wyślemy wam te 360 czołgów pod warunkiem, że się pokajacie, pójdziecie do ONZ-u na kolanach, będziecie się bili w piersi, posypiecie głowę popiołem i powiecie, że jesteście ludobójcami. Ja nie umiałem tego zrobić. Przykro mi, ale ja nie umiałem tego zrobić. Ja nie umiałem nie wpuścić tej kobiety z dziećmi do Polski. Ja nie umiałem nie pomóc obrońcom Ukrainy, których miażdżyły ruskie transportery opancerzone i ruskie czołgi. Ja nie byłem w stanie nie pomóc ludziom, których domy zostały spalone, które na własne oczy widziałem w Irpieniu, w Borodziance. Jeżeli ktoś nie jest w stanie tego zrozumieć, bardzo proszę kandydować na prezydenta i w następnej kryzysowej sytuacji mam nadzieję, że okaże się mocniejszy. Ale ja nie mam zwyczaju sąsiadowi, któremu pali się dom, mówić: słuchaj, podorałeś mi miedzę o dwa palce, jak oddasz, to ci użyczę wody z mojej studni, jak nie, to spalcie się całą rodziną. No nie, to nie ze mną w ten sposób, okej? Ze mną tak, ja tak sprawy nie załatwiam. Czy powinniśmy oczekiwać przyzwoitości ze strony ukraińskiej? Tak, tym bardziej, że ja zawsze podkreślam, my nie oczekujemy tego właśnie, że Ukraińcy, nie wiem, pójdą, że międzynarodowo zostanie stwierdzona zbrodnia ludobójstwa czy coś takiego. I zawsze to mówię. Słuchajcie, nie oczekujemy tego, nie bójcie się, że chcemy dochodzić odszkodowań od Ukrainy, że chcemy potępienia Ukrainy. Nie. Chcemy relacji dobrosąsiedzkich. Nie zbudujemy tych relacji poprzez wymuszenie na Ukraińcach, żeby zostali potępieni, żeby się na to zgodzili i tak dalej, i tak dalej. Nigdy się na to nie zgodzą. Są dumnym narodem i nigdy się na to nie zgodzą. I powiem tak, gdybyśmy my się znaleźli w podobnej sytuacji, co oni, na szczęście nigdy nie byliśmy, to też byśmy się na to nie godzili. I też byśmy tego nie przyjmowali. I też byśmy się bronili przed tym rękami i nogami. Jestem tego pewien. Przede wszystkim musimy budować dobrosąsiedzkie relacje, dlatego to wsparcie dla Ukrainy jest potrzebne. Lepiej mieć dobrego sąsiada niż takiego, który czyha na ciebie, żeby ci się tylko noga powinęła i żeby w każdej chwili zrobić ci kuku. Przede wszystkim jest nam potrzebna niepodległa, suwerenna Ukraina za naszą wschodnią granicą. Jako duże państwo, które będzie stanowiło Jakąś zaporę przeciwko Rosji, przeciwko jej imperialnym zapędom, które właśnie odżyły i które nawet jeżeli zostaną teraz zmiażdżone, daj Boże, to za jakiś czas znowu odżyją. Ja chcę, żeby moje wnuki i następne pokolenia żyły w pokoju i spokoju i w przyjaźni, a nie we wrogości, tutaj w najbliższym sąsiedztwie. Ja uważam, że były kwestie, w których mogliśmy troszeczkę pokazać, że nie wolno nas omijać, ani pomijać. I nie zrobiliśmy tego i to był błąd. Takie jest moje zdanie dzisiaj.
A co konkretnie ma pan na myśli?
Na przykład uważam, że zarówno Ukraińcy, jak i nasi sojusznicy po prostu uważają, że lotnisko w Rzeszowie i nasze autostrady należą im się, przepraszam, jakby to było ich. No nie jest ich, jest nasze. W związku z czym jak się komuś coś nie podoba, no to zamykamy i do widzenia, tak robimy remont. Zamykamy lotnisko w Rzeszowie i dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, zrzucajcie na spadochronach, kombinujcie. Kombinujcie, jeżeli uważacie, że nie jesteśmy wam potrzebni. Zwłaszcza na przykład to, że nie zapraszano nas do bardzo ważnych gremiów międzynarodowych w międzyczasie, w których decydowano o dostarczaniu pomocy przez nasze terytorium. Ja uważałem, że to jest skandal. I w pewnym momencie przyznaję otwarcie, że w tym aspekcie zablokowałem konkluzję szczytu NATO w Wilnie. Powiedziałem, że się nie zgadzam na taki zapis, ponieważ on dotyczy Polski, a pominięto nas przy stole. I ja się nie zgadzam, żeby był. I zablokowałem i go nie było. To, co się dzieje, panie redaktorze, to w jakiejś części jest dla mnie jednak jako prawnika oszałamiające. No jak ja widzę ludzi, których do niedawna uważano za autorytety prawnicze, którzy dzisiaj wychodzą i wzywają do łamania prawa, konstytucji i tak dalej w imię jakiegoś wyższego dobra, którym jest utrzymanie przez nich koryta i wpływów, no to ja po prostu przyznam szczerze, że resztki złudzeń już kompletnie opadają ze mnie, z kim my mamy do czynienia i o co tutaj chodziło na początku lat 90., tak? Chodziło po prostu o stworzenie sobie układu z kolegami, najczęściej z wydziałów prawa, którzy po uszy byli umoczeni we współpracę różnej maści z komunistami, włącznie ze Służbą Bezpieczeństwa, i zaczęli zajmować różne ważne pozycje, zarabiać pieniądze, tak, pojawiać się w gremiach rządzących. Komuniści opanowywali spółki, które dzisiaj są spółkami Skarbu Państwa, po części opanowywali banki w Polsce, dokonywali różnych prywatyzacji i zaczynali być beneficjentami przemian gospodarczych, bo tylko oni wiedzieli, jak to robić i o co tutaj chodzi, tak? No a panowie zaczęli tworzyć kancelarie, które miały obsługiwać to wszystko prawnie, no więc trzeba było wejść w układ, no i właśnie weszli. I efekty tego dzisiaj widzimy. Trybunał Konstytucyjny wzbudzał moje wątpliwości przez ostatnie 30 lat, bo za każdym razem wybierali go albo postkomuniści, albo lewicowi liberałowie. Cały skład wybierali. I przez całe lata w tym Trybunale nie dało się przeforsować niczego, bo tam byli ludzie o określonym profilu ideologicznym. Jak się władza zmieniła, co oznaczało kryzys demokracji w Polsce, bo ludzie źle wybrali, jak się dowiedzieliśmy, W 2015 roku tak źle wybrali, że po prostu już gorzej się nie dało i zaczęły się normalne, rzetelne, uczciwe zmiany w zgodzie z konstytucją i wszystkimi zasadami ustrojowymi, to nagle się okazało, że kwestionowany jest Trybunał Konstytucyjny, bo cały ten właśnie wściekły establishment teraz kontestuje te zmiany jako absolutnie niedopuszczalne i niedozwolone, bo zostali odepchnięci od koryta i gwarancja, którą sobie chcieli stworzyć w postaci przyblokowania Trybunału Konstytucyjnego swoimi ludźmi wybranymi na zapas, przypominam 2015 rok, jako jeszcze wtedy prezydent elekt ostrzegałem, żeby tego nie robić. Kiedy wybierano sędziów na zapas, łamiąc konstytucję i ustawy w obecności prezesa Trybunału Konstytucyjnego i całej tej trybunałowej elity. W ich obecności oni doskonale wiedzieli, komunikowali się przez internet, że to jest przegięcie, ale mimo wszystko z pełną świadomością szli w złamanie prawa tylko po to, żeby sobie zagwarantować właśnie to, że oni będą mieli większość w Trybunale i w związku z tym będą decydowali o wszystkich ustawach. Nie może być tak, że obywatel wie, jakie są poglądy sędziego. Ja im mówię, tym młodym sędziom, najczęściej są to młodzi sędziowie, ci, którzy dopiero wchodzą do stanu sędziowskiego, czyli otrzymują swoją pierwszą nominację sędziowską. Ja nie mam prawa wiedzieć, co państwo sądzicie o aborcji, czy jesteście państwo wierzący, czy nie, co państwo sądzicie o religii w szkole, co państwo sądzicie o Andrzeju Dudzie, co państwo sądzicie o Jarosławie Kaczyńskim, Donaldzie Tusku, Leszku Millerze i tak dalej, i tak dalej. Nie mam prawa tego wiedzieć, bo ja idę do sądu i przede mną siedzi anonimowy dla mnie sędzia, którego poglądów nie znam, nigdy ich nie słyszałem. Człowiek, który się nie udziela publicznie, który się nie udziela politycznie, który nie łazi na demonstracje, demonstrując, że jest sędzią i właśnie tutaj się opowiada po jednej ze stron sporu politycznego. I to jest ich obowiązek. Oni to mają zapisane w etyce zawodowej, która jest po prostu w sposób brutalny i bezczelny od 10 lat przez część tego środowiska łamana. Jeżeli to środowisko między innymi nie opamięta się i nie zrobi samo resetu, to skończy się na tym, że trzeba będzie wszystkich tych ludzi wyrzucić ze stanu sędziowskiego bez prawa do stanu spoczynku. Podkreślam to. Być może przyjdzie wreszcie taki dzień, że trzeba będzie po prostu to zrobić po to, żeby nigdy więcej żadne pokolenia sędziowskie nie ośmieliły się. Wiecie państwo, niedawno jeden człowiek powiedział do mnie bardzo brutalnie: wie pan, dlaczego w Polsce jest tyle zdrady i warcholstwa bezczelnego? Ponieważ dawno nikogo nie powieszono za zdradę. To straszne, ale w tych słowach jest prawda. Co by nie opowiadał tutaj jeden czy drugi koryfeusz prawa karnego liberalnego, kara ma również walor odstraszający. Zmiana pokoleniowa w polskiej polityce jest potrzebna. Po prostu. Koniec i kropka. Pokolenie naszych ojców Jest pokoleniem, które wykonało swoją pracę dla Rzeczypospolitej, bardzo często dużo dłużej niż wiek emerytalny, nawet kiedyś podwyższony przez Donalda Tuska, a potem przeze mnie obniżony. Ale to już dawno ten wiek emerytalny nadszedł. I czas pomyśleć o tym, żeby popatrzeć na politykę trochę z dystansem i zrobić miejsce dla tych, którzy mają więcej energii i świeższą głowę. W prezydenturze czy na urzędzie prezydenta również następuje zmiana na człowieka młodego o 10 i nawet więcej, o 11 lat młodszego ode mnie, tak? Młody człowiek przyszedł na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Ja się z tego cieszę. Dobrze. Dobrze, że przyszedł młody człowiek, bo w dzisiejszych czasach prezydentura w Polsce wymaga siły. Normalnie po prostu fizycznej siły. Jeżeli będzie takie oczekiwanie, żebym dalej służył Rzeczypospolitej i będzie konkretna propozycja, którą mógłbym realizować i nie będzie pozostawała w niezgodności z pewną godnością i dotychczasową tradycją byłego prezydenta Rzeczypospolitej, tak mówię ogólnie. Na przykład przyjęliśmy, że nie startuje w wyborach, prawda? Żeby nie walczył o mandat w okręgu wyborczym do Sejmu, czy do Senatu, czy do Parlamentu Europejskiego, gdzie walki są najbardziej krwawe. <laughs> To jeżeli będzie to jakaś taka propozycja, która nie będzie tutaj pozostawała w kolizji, to i będzie realna do wykonania, to ja ją podejmę oczywiście, bo uważam, że skoro będzie takie zapotrzebowanie, to trzeba służyć i trzeba zakasać rękawy i po raz kolejny iść do pracy dla Rzeczypospolitej, działając na różne sposoby jako były prezydent, w taki czy inny sposób wokół polityki, powiedzmy, no określmy tak to, no oczywiście dalej będę się starał działać dla Rzeczypospolitej. To jest coś, co już jakby mam wpisane w swój życiorys. No.